Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wracamy do Robloxa, ponieważ dzisiaj będziemy sobie grać w grę Roleplay Emergency Hamburg. Tylko sobie wejdę na polski serwer. Jakby ktoś nie wiedział, co to roleplay, to roleplay to jest odgrywanie prawdziwego życia. Tutaj macie nazwę gry. Tutaj. Więc możecie wbić. Ogólnie na publicznych serwerach najczęściej jest po angielsku i nie ma roleplayu, więc jeśli chcecie roleplay, to klikacie sobie tu, telefon odpalacie, linkujecie tab, nakierujecie na telefon i macie tutaj zakładkę serwer, tu się wam wyświetlają. Teraz wbić. Ja sobie zapamiętałem skok na pamięć na serwer, że mam admina Emergency Hamburg. I w ogóle właśnie staram się, widzowie, jak będzie, jak zamówię adapter do komputera, no to będzie mikrofon, słuchawek i będzie cały ekran widać. I myślę, że to będzie świetna wiadomość dla większości widzów. W ogóle dzisiaj jesteśmy policjantem w Emergency Hamburg. Ten odcinek będzie trwać 10 minut maksymalnie. Tak mi pokazuje na telefonie. Może będzie więcej pamięci, ale i tak YouTube mi pozwala do 12. Inaczej trzeba numer telefonu podać, ale spokojnie widzowie, jak będę miał swój telefon, to zatwierdzę numer telefonu, będą miniaturki, będą dłuższe filmy. Dobra, w ogóle. Trzeba zobaczyć, czy typ ma bandet. No typ ma bandeta, widzę, bo ucieka. Ej, w ogóle no. Nie no, typ co admin karem, no. Bo to jest auto admin, no jakiś. No. W ogóle wolałbym z voice chatem, ale nie mogę gadać na voice chacie, bo jestem dzieckiem. W ogóle, o dobra, no teraz <laughs> widać cały ekran. No ty.
No ty patrz. Ej, dobra, no. Ej, mi się tak nie podoba to, że te auta policyjne są. Aha, czyli najbardziej poszukiwana osoba na serwie. Aha. Mam 31 tysięcy. Drugi odcinek pewnie będzie z Kryminal, albo drugi tutaj z tego, druga część, bo dosłownie. I w ogóle, bo cięcie robię, dobra, bo tutaj. Dobra, już wróciłem tutaj. Musiałem porozmawiać. No. <laughs> Aha. Ej, dobra, przyjechał tu ktoś, przyjechał. Dobra, bo... Ej, ja myślałem, że tu nikogo nie ma, bo... Ej, bo może się zdarzyć serio na tych serwerach. W ogóle, no jest przerwa od Teardown, no bo trochę chyba za dużo tego było. Aha, przecież on ma więcej niż najbardziej poszukiwana. Ej, dobra, nie kumam tej kartoteki. Ej, no... Co? Aha, aha. Ej, dobra, to jest taki... To jest taki głupie. No, admin se tam lat. Nie. No nie. No nie, no się... No czemu ja się tam...
To jest fajne jedzenie.
No ty, no to przecież... No. A dobra, bo to policjant jest XD. Ej, bo ja myślę... I to właśnie są nowi gracze Emergency Hamburg. To są nowi gracze Emergency właśnie. No jeszcze admin lata. No 0 RP tu jest. Ej no, co tu się odwala? No ale co? XD, no tu RP nie ma. No ja nie wytrzymię po prostu. No co to jest? No co? Ja nie mogę. No po prostu. No typa się nie da. Po prostu oni skaczą, jakieś akrobacje robią. 102 metry skacze typ. Ej, dobra, nie. No po prostu nie. No po prostu. No jest sobie lata. Debil dosłownie. Ej, nie no. Ale ze takie. Ze tak.
Ej, dobra, się nie spodziewałem takich <laughs> akcji na serwie roleplay, nie? Nie, no ja nie wytrzymam, no. Debil, co to? Ej, nie, ale serio. Ja przepraszam, że wyzywam na odcinku. Naprawdę, przepraszam za to, ale serio, to co się tu odwala? Ej, serio, no w ogóle. W ogóle tu nie można. A w ogóle ja nie mam Discorda, bo dostałem bana, w ogóle pewnie zauważyliście na liście postów. Po prostu jeśli nie macie Discorda, to się nie da przeżyć dosłownie. Ja nie mam Discorda, bo dosłownie tu każdy robi wyrypy, rydymy, wydymy, takie chyba typy, nie wiem, co to znaczy, jakieś bla bla bla. I po prostu, bo tam się reportuje na Discordzie, a tak, jak zreportujecie do Robloxa, to oni nie dadzą bana, oni nie dadzą bana. W ogóle ja miałem tyle razy ostrzeżenia na Robloxie, nie dostałem bana. W ogóle, więc jedynie to ktoś może dostać bana na taki serwer i tyle. W ogóle, jak będę miał mikrofon, to może będzie odcinek, gdzie zagram z kolegą lub koleżanką na voice chacie Minecrafta na filmie, ale pewnie nie będzie, no bo nie wiem co. W sumie może takie coś będzie, nie jestem pewien. Pewnie będzie w Robloxa na jakimś komunikatorze będzie. Nie wiem, czy będzie odcinek z moim kolegą lub koleżanką. Nie wiem, może tak, może. I w ogóle ja robię cięcie, zanim dojdę tam, bo dosłownie to cały film minie. O, super, podwiezie typ. To i tak robię cięcie. Dobra, pytamy, czy chcą pozdrowić kogoś. No? Czy chce kogoś pozdrowić typ? No X. Aha, pozdrow pan. Aha, dobra, <laughs> fana jakiegoś. Dobra, to pozdrowienia dla fana. Nie wiem, o kim mówi, ale mam nadzieję, że oglądasz ten film. Ej, nie, dosłownie, jak ja tylko komuś powiem, że nagrywam na YouTube'a. Dosłownie. W ogóle chyba znowu będzie odcinek dzisiaj jeszcze, gdzie będziemy grać w Minecrafta i gdzie będziemy robić jest nowe ryby, to jest takie.
Jeśli macie mikrofon, to zainstalujcie FiveM'a, bo dosłownie na Robloxie to nie warto. W ogóle są takie serwery w emergencji. No co? Nie, no. To są kanały, to jest kanał Family Friendly dosłownie. Ej, dobra. Chyba, dobra.